AirFryer Solano od Air Essence to nie tylko frytkownica, ale wielofunkcyjne cudo, które pomoże w Twojej kuchni. Zdrowe gotowanie dla różnych diet, bez tłuszczu. Oprócz tradycyjnego gotowania możliwe jest smażenie i pieczenie. Bez znaczenia, czy masz ochotę na frytki, kurczaka czy warzywa, wszystko możesz przygotować w airfryerze Solano. Intuicyjny, czytelny wyświetlacz L E D umożliwia wygodne użytkowanie. Proste i zrozumiałe symbole ułatwiają szybkie wybieranie odpowiednich funkcji. Tutaj możesz ustawić czas, temperaturę i tryb gotowania oraz wybrać programy do smażenia, gotowania i pieczenia. Na śniadanie zrobiłem sobie na przykład szybkie omlet. System automatycznie dostosowuje moc i rozprowadzanie ciepła do rodzaju i ilości przygotowywanych potraw. Tak można nawet piec ciasta, mafiny i chleb. Nawet szybki przekąska jak frytki nie stanowi problemu. Chrupiące i smaczne, bez tłuszczu, z gorącego powietrza. Rączka umożliwia bezpieczne wyjmowanie, bez poparzeń. Dzięki zaawansowanej technologii grzewczej gotujesz warzywa, ryby i mięso równomiernie i dokładnie, bez tłuszczu, przypalenia i nieprzyjemnych zapachów. Frytkownica z przestronnym pojemnikiem, idealna na większe porcje i ulubione potrawy dla całej rodziny, bez problemu się zmieści. Komfort bezolejowej frytkownicy nie ogranicza się do gotowania. Wewnętrzny pojemnik z aluminium ma doskonałe właściwości przewodzenia ciepła i jest łatwy do czyszczenia. Aluminium to materiał o właściwościach odpornych na zabrudzenia i z nieprzywierającą warstwą. AirFryer Solano to idealne rozwiązanie dla różnych rodzajów gotowania. Inwestuj teraz w jakość i wygodę na lata. Odkryj różnicę, jaką nowoczesna technologia i gotowanie bez tłuszczu przyniosą.